Siemanko widzowie, z tej strony Martisos i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I właśnie jak podpaliłem nagrywanie, to kolejny kurczak spadł na dół. Więc no, dzisiejszym moim celem jest zdobycie więcej kobla, bo jak wiecie, to zdobyłem tylko jednego. Ale doszliśmy do kolejnego levelu, tak mam nadzieję, no chyba że to był przypadek jeden. Co ty robisz? Co ty próbujesz? No więc mam nadzieję, że dzisiaj będę miał już toolsy koblowe. No, nasionka się przydadzą. Mogę je od razu tu zasiać. Jak na razie mamy jednego stone'a, więc no. I myślę, że też w dzisiejszym odcinku postaram się dojść do tysiąca. Jakby myślę, że to jest na razie niemożliwe, żebym w tym odcinku doszedł. No ale postaram się jak najwięcej. A nazywajcie te zwierzątka, bo nie ma żadnych nazw. Nie pisaliście nic w komentarzach. No jakby w zasadzie czego ja się spodziewam, jak mój kanał jest malutki, taki pyci pyci. Ale możecie zostawić tego suba i strzelić łapkę w górę. To mi pomoże bardzo. Więcej osób to zobaczy i będę szczęśliwy. A ja prawie łopatę zrobiłem. Więc naprawdę, jak wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę i suba, bo, bo tak. Bo jak nie zostawicie suba ani łapki w górę, to przyjdzie wam ta świnka do domu i wyłączy ci telewizor. Na zawsze, no tak. Super. O, kolejne wiadro. Mamy już trzy. Jakby nie wiem, do czego przydadzą mi się trzy wiadra. No to się przyda. W zasadzie to sobie wezmę te pochodnie. Zostawię jedną tu, a inną na farmę. Nie, chciałem stone'em to zrobić. Się przyzwyczaiłem już. No chyba że dostanę jakąś lawę. To spoko. No kurczaczku. Gdzie jest mój K F C? O, tu jest K F C. Dobra.
O! Który to blok? siedemset pięćdziesiąt. Może teraz będzie więcej stone'a, mam nadzieję. Bo jeden mnie nie zadowala za bardzo. Może? Proszę? Co ty robisz? No chyba jednak nie będzie więcej stone'a. No właśnie, jak ktoś nie oglądał poprzednich odcinków, to zachęcam. Ale w tej serii chodzi o to, jak już pewne zauważyliście, to, że rozwalam ten blok i dostaję to, co rozwaliłem. No, chyba łatwo było się domyślić, że to nie będzie jakieś skomplikowane. Więc po prostu dajcie mi jeszcze kilka stone'a, ja będę zadowolony. Miał wtedy narzędzia. O, krowa. No dobra, to się przyda na książki, a to na hodowlę. Więc na razie całkiem dobre rzeczy, ale jednak nie ma karmienia. O, kolejna owca. No, jak widzicie, trochę mam już tych zwierząt, więc macie pole do popisu z nazwami. No proszę, stone'a. To jest jeden kamień. Jeden bloczek. Siema, kurczak. Hmm. <laughs> Proszę. Właśnie, czy mogę to zobaczyć w opcjach? Dobra, przepraszam, miałem telefon. Ja już jestem. No, kolejna świnka. Naprawdę, ja już nie potrzebuję zwierząt.
A stone'a jak nie było, tak nie ma. O, ziemniaczek. To w końcu coś. No i po co ty tu wchodzisz? No, kolejna owca. Znaczy możesz stąd wyjść. Jak ją zepchnę, to ona spadnie. Ona poszła sobie. Może stone na dziewięć, na dziewięćsetnej będzie. Proszę. Krowa no nie potrzebuje już zwierząt, no. No i nic się nie zmieniło. No, tutaj najlepiej najpierw sobie zrobić miejsce. Mogę iść zasadzić. Coś wyrosło? Oczywiście, że nie. No ja idę spać. Hmm. I za ile to będzie? Mhm. Szykuje nam się długa seria. Tylko że tu jest tyle tych zwierząt, że ja muszę im zrobić nową platformę. Dawno nie rozbudowywałem wyspy, tylko ciągle kopałem.
Chodźcie tu. Jakby myślę, że w niedalekiej przyszłości będę próbował je zaciągnąć i robić im zagrody osobne. No, to jeszcze chwila i myślę, że będziemy mieli tą kolejną fazę. To jest ich ogólnie dziesięć, nie licząc kolejna owca, nie licząc tej tutorialowej. Chicken, cow i sheep. No, czyli w zasadzie nic ciekawego. No, myślałem, że się nam nie uda, ale jednak będziemy mieli tysiąc w tym odcinku. Ja tu dokopię i widzimy się za chwilę. Dobra, dostałem bardzo ciekawą skrzynkę z blokiem trawy, z jabłkami, no i sadzonkami, ale już wiem, skąd miałem blok trawy wcześniejszy. Mamy jeszcze piętnaście bloków, więc... O, jednak nie. Dobra, szybciej zniszczę ten bedrock. Myślałem, że się da szybciej przyspieszyć czy coś. A ja prawie spadłem przez którąś świnię. trzy, dwa, jeden. To się z- zmieniło. Mamy stone'a. Mamy normalnie stone'a. Dobra. Jesteśmy spełnieni. To ja sobie już robię kill off. Jej. Wait, mamy? Nie, to jeszcze nie jest druga faza. Mamy rudy też. No i przekroczyliśmy w końcu tysiąc. Więc ja jestem szczęśliwy. Na razie wszystko odłożę. To mi się nie przyda. I tu jest jajek. No, oczywiście z żadnego nie wypadło. Co ja chciałem?
Drewno chciałem. I kamień. Gdzie w ogóle kamień? No ro. No, tu się będzie spawnować. Sobie to odłożę. Myślę, że i tak już tego nie użyję. No ale mamy stone, z tego się cieszę. Ale czy tu już... O, nowy mobek. Czyli chyba po prostu to się nie wczytało, ta faza kolejna. Ja szybko zrestartuję świat i zaraz się zobaczymy. Dobra, już jestem. Klikam settings. Nie, nie mamy drugiej jeszcze. Czyli myślę, że coś się po prostu zepsuło, no ale... A czemu to się tu jest teraz drewno, a nie kamień? Czy ja coś zepsułem wychodząc? Bardzo to jest możliwe. No cóż. Ja bym poprosił mojego stone'a. Ja chcę mojego stone'a. No nie gadajcie, że ja coś znowu zepsułem. Kolejne wiadro. Chyba że wtedy coś się po prostu zepsuło. Ja nie powinienem tego dostać. O. Lepsza skrzynka, bo był ten dziwny dźwięk. O, może teraz będzie. Nie. No, widzicie, że mam tyle bloków wykopanych. Tam widziałem jeszcze taki przycisk Skip to face. Mhm.
Nie, no to to nie. Gramy normalnie. No nie powiem, żeby mi się przydał ten stone, który widzieliście, że miałem. No i po co żeś to restartował, no. To dojdziemy jeszcze trochę. I zobaczymy, czy mam ten stone, czy nie. Nie ma krowa. Ja mam tą grzybową krowę, więc chyba to powinienem mieć. No, ja dla pewności sobie jeszcze tu wyleję wodę. Tak, żeby, żeby była. Bo raz prawie spadłem. Tutaj mnie świnka popchnęła i przez przypadek jeszcze kliknąłem S i spadłem. Jakby złapałem tamtą wodę, no ale dla bezpieczeństwa będę miał jeszcze tutaj. Nie ma kurczak. No raczej chyba coś zepsułem i nie ma tego stone'a. Jak dla mnie powinien być, bo równe z tysiąc to... Nie, zaraz łopata mi się zepsuje. No w zasadzie... No, dajcie mi stone'a, ja chcę narzędzia mieć, bo zaraz mi się zepsują. Dobra, mamy tysiąc dwieście. To chyba ten stone nie zadziała. Jakieś kur... Nie, mamy kurczaczka małego, dobra. Więc ja bym się tu z wami pożegnał. No to mam nadzieję, że ten stone do mnie wróci i niczego nie zepsułem wychodząc. Więc na razie i cześć.